Szybki test z matmy. Zatrzymaj film i spróbuj sam, a za chwilę zobaczysz rozwiązanie. Witajcie. Dziś zajmiemy się nierównością czwartego stopnia. Kluczem do rozwiązania jest zauważenie, że mamy tu tak zwaną nierówność dwukwadratową. Możemy podstawić t równe x kwadrat, co uprości nasze zadanie do rozwiązania zwykłej nierówności kwadratowej z niewiadomą t. Pamiętajcie, że t musi być większe lub równe 0. Gdy już znajdziemy przedział dla t, wracamy do x kwadrat. Wtedy uzyskamy układ dwóch prostych nierówności kwadratowych. Rozwiązujemy je osobno, a następnie szukamy części wspólnej ich rozwiązań na osi liczbowej. To bardzo ważne, aby precyzyjnie wyznaczyć przedziały i ich iloczyn. Powodzenia! Takie zadania są na maturze. Chcesz ogarnąć matmę szybciej i łatwiej? Wbijaj na egria.pl. A teraz wyślij ten film znajomym. Sprawdź, czy oni też dadzą radę.